To był już nasz czwarty rejs na MSC Fantazja, tak? Fantazja? Tutaj widzicie, jak mieszkaliśmy w naszej kabinie. Tutaj jest widok
Na windy, na żyrandol, na halę, na lampę
na windy, tutaj na główne schody, na teatr, na lampę, na schody wykończone złotymi balustradami.
i srebrnymi kamieniami Swarovskiego.
Tutaj znowu jesteśmy w teatrze. O, jaka była gwiazda. Tutaj jedna z restauracji, tutaj kolejna, tutaj kaktusy, tutaj jakaś meduzy, tutaj wygrana kaczka, bo wygraliśmy dwa quizy, tutaj jeżdżące windy, a tutaj mule, a tutaj łosoś, a tutaj kawka na balkonie i śniadanko w pokoju mniam
Meduzy. Mule. Mleko. A tu piękna pani.
z filiżanką. Tutaj było widać cały statek, a teraz już był melon i nasze wygodne wyro i urodziny Marcina i piękny widok za oknem.
A tu ja! Ua! Łosoś, jajko, uno, połunie.
Jajko po benedyktyńsku, uno i po unie.
<laughs>
<laughs> I tutaj gdzieś tam w barze, tutaj były urodziny, takie wschody słońca i zachody piękne. I w teatrze występy. Tutaj idziemy do naszej kabiny. Mieszkaliśmy tym razem na 10. piętrze. Tutaj był Liquid Dicho.
Tu dicho.
Widok na baseny z różnych miejsc. Tutaj był basen z odsuwanym dachem, white party, mniam pizza, była pyszna pizza, pyszne jedzenie.
Pizza!
A tutaj sobie tańcujemy.
My!
Tutaj znowu jakieś śniadanie i znowu kawa i to my.
Takie życie turysty.
Takie życie, ciężkie życie wczasowicza.
Tam mieliśmy robaki na talerzu.
Nie, to nie były robaki. Tutaj piękny zachód.
Morskie robaki.
Tutaj chyba Istambuł był. Jedno z pięter, piękne żyrandole i zdrowie wszystkich państwa. Piękne schody. Znowu lampa i niebieska ryba na basenie. I znowu robak morski jakiś i
I robaki krewetko podobne. <clears throat>
piękne występy, piękne show, pyszne jedzenie, widoki. A tutaj mój arc. I my w windzie na basen.
Na basen.
To już była wyspa Korfu, z tego co pamiętam. I tutaj z pyszną kawką, pysznym jedzonkiem i takie pożegnanie w Bari.